Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Rycu, to jest kolejny Co jest Rycu. Dzisiaj jest już 12 dzień października, to jest poniedziałek, kogut zapiał, już myślałem, że przestanie piać, ale jeszcze zapiał. I oczywiście linki w opisie, to pierwszy link w opisie, czyli link do naszego Discorda, czyli <laughs> po prostu małej społeczności, ale bardzo aktywnej, mimo tego, że jest nas mało. To jest bardzo aktywna społeczność z ciekawymi tematami, z bardzo sprawiedliwą według mnie administracją, bardzo szybką jeszcze dodatkowo do tego. I zapraszam, to pierwszy link w opisie. Drugi link w opisie to jest link do mojego kanału na YouTubie związanego z grami. <laughs> Związanego z grami. I zapraszam do komentowania, lajkowania, oglądania. Jak się kanał spodoba, także do subskrypcji kanału. Tak, za mną są sarny, tak by the way. Tam próbują wyjść. O, przejdą. O, widzieliście? O, widać, widać. Tak, sarny. No, są dzikie zwierzęta, więc ja tutaj lepiej nie chcę dotykać ich. Brudne, dzikie zwierzęta. Nie wiadomo, co ze sobą mają. Dobra, jeżeli ktoś powie, że jestem bezwzględny, no to <laughs> powiem wam tylko tyle. On by mnie ugryzł. W zasadzie wszystkie zwierzęta dzikie gryzą, więc <clears throat> wiecie, jak to wygląda. To mniej więcej wygląda tak, że zwierzęta są dzikie, ale dzisiaj nie miał być temat o zwierzętach i tak dalej. <clears throat> Chociaż tak się zdarzyło, że i kogut, i sarny, i rozwalony płot, bo w zasadzie tutaj jest rozwalony płot, więc ciekawie tutaj wygląda. Trzeba będzie to poprawić, bo się rozwaliło wszystko, cały płot. Cały płót się rozwalił. Tak, dobra. Dzisiaj w temacie, dzisiaj temat tematowy, czyli po prostu rozgadanie się. Troszeczkę przez sarny straciłem wątek. <laughs> Ale zobaczyliście sobie sarenkę, jak wygląda z bliska. A to była dzika sarna. Sobie wkroczyła na miejsce rozwalone, więc można uznać, że wkroczyła na teren prywatny. Private, private. Dobra. Więc zaczynamy tego vloga, bo tak. Wczoraj ciekawy vlog, polecam wczorajszy vlog.
Zachęcam do słuchania do końca. A dzisiaj po prostu o tym, jak Sony prawdopodobnie przegrało już teraz wojnę konsol. Wszyscy mówią jak jeden mąż, Sony przegrało, Sony przegrało, Sony przegrało cenami gier, Sony przegrało tym, że po prostu jest takie troszeczkę dziwne w tej generacji konsol. Sony przegrało, ponieważ bardziej poszło w wygląd i tak naprawdę feature'y, a nie poszło w gry. I Sony przegrało, ponieważ Japończycy nawet się odsunęli od Sony i w zasadzie no dzisiaj temat powinien być znowu oj Sony, oj Sony, ale tym razem teraz temat będzie zagrożenie dla Sony, ponieważ mimo, że Microsoft jest platformą, która, uwaga, daje gry zarówno na PC-ta, jak i na konsolę swoją, czyli Microsoft, <laughs> to jest Xbox Series S i Xbox Series X, no to mimo, że daje na dwie platformy i zarówno Game Passa można mieć na PC-cie, to i tak ma najtańszą konsolę w tej generacji. Przez 18 lat nie było tak taniej konsoli. <laughs> Jak możesz mówić tak spokojnie po tym, jak jakieś zwierzątko się za tam po prostu, no tak była. Jakiś obrońca zwierząt, jak ma jakiś problem, no to nie robiłem temu zwierzęciu nic, po prostu było na miejscu prywatnym i nie zamierzam dotykać zwierząt, jeżeli nie jest to związane z moimi obowiązkami, a mogło przenosić przecież koronawirusa. Dobra, wracając do Sony i do problemów Sony, no to w zasadzie ceny, czyli ponad 300 zł za grę, no już dają do myślenia. Z tego, co się dowiedziałem jeszcze niedawno, Sony było takim bardzo drogą konsolą, znaczy PlayStation 4, teraz mówię o PlayStation 4, była bardzo drogą konsolą. Na rynku chodziła po 1000, po 900 zł, a teraz spadły ceny, uwaga, aż do 700 zł. Ludzie zaczynają, czekają na kolejną generację, czekając na kolejną generację, sprzedają starą generację i stara generacja już staniała w zależności od 200 do 300 zł, w zależności od prawdopodobnie modelu, w zależności od tego, co przedstawia sobie ze sobą ta konsola. Jeszcze niedawno, bardzo niedawno, bo kilka tygodni temu jeszcze, no 2 tygodnie temu jeszcze widziałem ceny na granicy 1000 zł, więc no jest tego.
Było tego, więc Sony zaczyna w zasadzie, mimo że w Polsce jest bardzo popularne to Sony i mimo że Sony cały czas utrzymuje tą hegemonię zarówno w Polsce, jak i w Japonii, to są takie dwa rynki, które hegemonia Sony no, największa jest, ponieważ zarówno polonizacja gier od Sony jest bardzo dobra i tutaj można podkreślić wręcz, że Sony się stara na polskim rynku jak najbardziej wypaść. Jednakże po pierwsze, cena Sony, czyli okazuje się, że Sony, konsola PlayStation, no będzie, jeżeli chodzi o wersję z napędem, będzie właśnie droższa o 50 zł od wersji X od Microsoftu, więc wiecie, możesz mieć mocniejszą, tańszą, albo po prostu jesteś fanboyem Sony i sobie po prostu kupujesz. I w zasadzie no Sony także skiepściło sprawę z wersjami All Digital. Ja myślałem, że wprowadzając serię All Digital oni są przygotowani na ilość, jaką będą sprzedawać, a oni się okazało, że jednak nie, jednak się nie przygotowali, jednak po prostu skiepścili sprawę. Wielu teraz wróży, że Sony umrze, Sony PlayStation 5 umrze wraz ze startem wojny konsol. Dlaczego tak wszyscy wróżą? Ponieważ no, pierwsze, cena gier, drugie, zmiany na rynku japońskim, gdzie Japończycy się zezłościli z powodu zmiany dwóch przycisków. I tak naprawdę późniejsze wypuszczenie konsoli od niebieskich to też jest, szczególnie na rynkach takich jak Polska, która prawdopodobnie najwięcej w Europie ciągnęła konsole od niebieskich. Tak mi się wydaje, że najbardziej ciągnęliśmy. I być może te kilka rzeczy, które no, jest w miarę takimi, no, kłodą, znaczy nie kłodą, tylko obciążeniem na nodze Sony. I w zasadzie tutaj można powiedzieć tylko jedno. Zagrożenie dla Sony jest bardzo wysokie. I to by było na tyle. Ja Wam mocno dziękuję. Przepraszam za ten początek, ale no nie mogłem się oprzeć pokazaniu Wam głupoty zwierząt, więc nie bądź fajka, zostaw lajka, nie bądź chyba, zostaw suba i komentujcie, subskrybujcie, czerwono-biały guzik na czerwono tle na kanale i pod tym filmem też kciuki w górę, a ja Wam wszystkim bez żadnego wyjątku mówię hej!